Witajcie w dziewięćdziesiątym siódmym odcinku programu Co w Kosmosie. W dzisiejszym odcinku usłyszycie o lądowaniu łazika Perseverance w ramach misji Mars dwa tysiące dwadzieścia oraz o samych założeniach misji. Podczas dzisiejszego odcinka ujrzycie ujęcia wykonane przez misję Mars dwa tysiące dwadzieścia podczas jej opadania na powierzchnię Marsa. Samo lądowanie wyglądało mniej więcej tak, jak widzicie w tej chwili na diagramie na waszych ekranach. Początkowo łazik znajdujący się w module lądownika został wyhamowany przez atmosferę Marsa. Następnie wypuszczony został spadochron, który pomógł bardziej zmniejszyć prędkość opadania. Dzięki ujęciom z tych kamer inżynierowie misji będą mogli dokładnie przeanalizować, jak przebiegało lądowanie łazika, co może być przydatne w przyszłych misjach. Wróćmy jednak do Perseverance. Po chwili od wypuszczenia spadochronu odłączona została osłona termiczna. Teraz Perseverance mógł już widzieć powierzchnię Marsa, zarówno przez kamery, jak i przy pomocy radaru. Obydwa te systemy pomogły znaleźć łazikowi dobre miejsce do lądowania. W czasie, gdy łazik powoli opada na spadochronie, omówmy, czym w ogóle jest i jakie są główne zadania misji Perseverance. Sama nazwa Perseverance oznacza wytrwałość, natomiast głównym celem misji będzie szukanie śladów życia, które kiedyś mogło istnieć na Marsie. Dodatkowo łazik będzie zbierał próbki skał i gruntu do specjalnych, hermetycznych pojemników i następnie zostawiał je na powierzchni Marsa. Następnie pojemniki te zebrane zostaną przez łazik, który w przyszłości zostanie wysłany przez Europejską Agencję Kosmiczną. Wszystkie zebrane próbki zostaną umieszczone w małej rakiecie, która wyniesie ładunek na orbitę. Stamtąd zostanie on przechwycony przez kolejną inną misję i powróci na Ziemię. Perseverance towarzyszy na jego pokładzie mały helikopter Ingenuity, który jest testem technologii. Jego głównym celem jest sprawdzenie, czy w marsjańskiej atmosferze mogą latać małe, autonomiczne pojazdy latające. Być może w przyszłości doczekamy się misji, która w całości będzie składać się tylko z autonomicznego pojazdu latającego. Powróćmy na chwilę do lądowania. W tej chwili moduł lądownika odłączył się od spadochronu. Dalsze wyhamowywanie pojazdu będzie miało miejsce przy pomocy silników rakietowych. Do bezpiecznego opuszczenia łazika na powierzchnię posłuży platforma nazywana Skycrane, co w wolnym tłumaczeniu oznacza powietrzny dźwig.
Na powierzchni gruntu widać wyraźnie podmuch z silników rakietowych. Perseverance zostaje opuszczony przez Skycrane, po czym po chwili bezpiecznie ląduje na powierzchni czerwonej planety. Skycrane następnie odlatuje, zostawiając Perseverance. W ciągu najbliższych dni łazik będzie powoli zaczynał swoją działalność naukową na Marsie. Z czasem pojawią się nowe zdjęcia i materiały pochodzące z przebiegu misji. I to wszystko w tym odcinku. Jeśli się Wam podobało, to polubcie ten film i zasubskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić następnych odcinków. Zapraszamy Was również na naszą stronę internetową. Na razie i do usłyszenia za tydzień.